Jakieś takie miejsce, gdzie każdy bez problemu dotrze, gdzie każdy to zna, bez problemu tam trafi, czy będzie na przykład w szkole, tam zastanie go ta sytuacja, czy będzie w pracy, czy będzie w domu.
Dotrze. Tak.
On dotrze do tego miejsca i z tego miejsca dopiero rozpoczniemy taką właściwą ewakuację, powiedzmy, już dalej.
Mhm. Czyli to miejsce, o którym mówisz, jeżeli mieszkamy w mieście, to powinno być gdzieś na granicy miasta pewnie, czy w centrum, czy jak to można doradzić tutaj
No to powinno być miejsce przede wszystkim znajome nawet dla tych najmłodszych dzieci, tak, które by potrafiły tam po prostu dotrzeć bezproblemowo.
wszystkim? Mhm. Dotrzeć z domu. Czy jakiś nawet główny plac w mieście, w którym po prostu...
No musi to być jakieś miejsce w miarę bezpieczne też, prawda, więc może raczej nie w centrum, ale coś, co na pewno każdy będzie kojarzył.
Mhm. Mhm. I stamtąd jakby ruszamy dalej w trasę, którą cała rodzina też powinna znać, czy raczej tylko dorośli? Jak myślisz? Tą trasę ewakuacyjną.
Myślę, że cała rodzina, także wciągajmy to w też dzieci. Oczywiście nie straszmy od razu jakimś konfliktem, tylko traktujmy to w formie wycieczek, w formie jakichś takich zabaw, ale jednak, żeby dzieci zapamiętały, tak, tą drogę, tą trasę.
Mhm. Tą drogę. Czy samochodem, czy rowerem, czy nawet jakieś odcinki piesze, czy pociągiem i czymś tam, nie?
Tak.
Tak, żeby miały doświadczenie tego, że gdzieś tam...
No na pewno warto tutaj uczyć też dzieci samodzielności, bo może być też taka sytuacja, że się rozdzielimy.
Mhm.
I co wtedy, tak? To żeby to dziecko też potrafiło poradzić sobie w takiej sytuacji, wiedziało, jak ma się zachować.
Czym byłyby miejsca kontaktowe? Co to takiego?
No to jest to, o czym mówiliśmy, czyli to są te miejsca w różnych regionach kraju, gdzie mamy jakichś swoich znajomych, czy rodzinę, czy poza granicami kraju nawet, gdzie możemy bezpiecznie ewakuować dzieci, żony, żeby tam spędziły, powiedzmy, ten najgorszy okres.
Mhm. Mhm.
I mówię to nawet nie tylko w kontekście wojny, ale przecież to samo tyczy się możliwości zniszczenia naszego dobytku, chociażby przez jakieś klęski żywiołowe, nie? Typu wichura, typu powódź, żebyśmy mieli taką możliwość po prostu przejechania gdzieś.
Mhm.
Dlatego warto utrzymywać dobre kontakty, dobre relacje z naszymi znajomymi, rodziną i po prostu umówić się, że gdyby coś, to wy możecie przyjechać do nas, tak? A gdyby coś, to my przyjedziemy do was.
Mhm. Czyli taka idea sieci, siatki, gdzie po prostu jesteśmy połączeni w różnych częściach Polski, mamy te kontakty, dbamy o nie, wpadamy do siebie, dzwonimy i w razie czego to nie jest tak, że nagle kogoś zaskakujemy, tylko on wie, że on może liczyć na nas, my możemy liczyć na niego. To jest też pewne przygotowanie i daje to duży komfort psychiczny w sytuacji, w której dzieje się coś niespodziewanego.
Dokładnie tak. Tak,
Mamy ileś takich opcji, nie?
zwłaszcza, że w momencie, kiedy wybucha jakiś konflikt zbrojny, mogą nie działać telefony i wtedy się już nie dogadamy, że czy mogę przyjechać, już nie zadamy takiego pytania.
Mhm. Tak. To takie pytanie do tego poruszania się. Kiedy się lepiej poruszać? Kiedy lepiej jechać? Czy jechać nocą, czy jechać w dzień? Czy to ma znaczenie w kontekście jakby tutaj unikania wroga, załóżmy, który gdzieś tam...
No na pewno nam samym nawiguje się zdecydowanie łatwiej w dzień niż w nocy.
Mhm.
W nocy się można w dosyć prosty sposób zgubić, jeśli nie używamy takiej nawigacji samochodowej, więc na pewno łatwiej nam jest w dzień. W nocy
Okej, a jeżeli idziemy pieszo, to będzie to miało znaczenie. Jeżeli wiemy, że na przykład poruszamy się wolno, idziemy pieszo i front się przesuwa, to w tym momencie jak tutaj lepiej byłoby to zrobić? Czy w dzień, czy w nocy? Czy to w sumie...
myślę, że nie ma to aż takiego znaczenia. No, wiadomo, w nocy, jeśli byśmy się gdzieś tam przedzierali przez las, no to też na pewno będziemy szli wolniej. Te latarki nasze też w końcu się wyczerpią, więc no, ja bym raczej jednak szedł w dzień. Poza tym, no, jeśli to jest lato, no to możemy faktycznie, w dzień może być bardzo gorąco, może być upalnie, może nam się ciężko iść, możemy się odwodnić, więc warto tutaj rozważyć marsz nocą. Natomiast jeśli mamy się gdzieś tam przedzierać przez las, zależy jaką sobie ścieżkę wybierzemy, no to na pewno łatwiej by było w dzień. No i też pytanie, czy jeśli ten front będzie bardzo blisko, to warto iść normalnie przez miejscowości, jeśli decydujemy się na ewakuację pieszą, czy warto przedzierać się przez las? Na pewno przez las będzie bezpiecznie, z tym, że pamiętajmy, że nie wszędzie te lasy jednak rosną i przez las też będziemy nadkładać na pewno sporo kilometrów, więc musimy sobie przekalkulować nasze siły i środki, czy nam po prostu wystarczy tych sił.
Też tutaj dochodzi to, jaką mamy kondycję, to już jest też inny temat i też w jakim wieku na przykład mamy dzieci, bo jeżeli dzieci
Dokładnie.